Siema, z tej strony Barxxx. Postaram się z tego już krótkiego newsa zrobić. Pojazdy kołowe ulegną rebalansowi. Najpierw to będzie zniszczenie efektywne ich kół, będzie większa. Potem zwiększenie oporu do gruntu, które według mnie i tak to nic nie da. A po trzecie coś tam będą chcieli osłabić. Wystarczy, że autocelowanie im odejmą i już nie będą takie bardzo efektywne. Ale to jest dość kontrowersyjny pomysł według mnie, ale to wiadomo, ja sam mam kołowca, więc nie, że hejtuję tą klasę, czy, nie, czy jestem wielkim antykołowcem, no, nawet nie wiem, jak to powiedzieć, antyfanem kołowców. O. Mechanika pożarów to jest jakiś mit po prostu. Równoważenie gry, tu chodzi o to, że OP pojazdy po 3 miesiącach są nerfione, to jest normalne, to jest temat od 7 lat, więc nic nowego, nowe czołgi kolekcjonerskie. Są pomysły, żeby dodawać z innych nacji, ale zobaczymy, co z tego WG zrobi. Testy piaskownicy i zmiany WG jest zmianami pocisków bardzo zadowolone. No ale powiem tak, według mnie jak już nerfić tą amunicję premium, to nie 15%, powiedzmy nawet 5%, czy no 5%, jeżeli o to chodzi, ktoś powie mało, ale powiedzmy, że podstawowa amunicja ma poprawić jej szanse na przykład na podpalenie, na wysadzenie i na różne uszkodzenia, a amunicji specjalnej obniżyć po prostu. I wtedy bardziej będzie skillowa to amunicja, ponieważ jeżeli będziemy walić magazyn amunicji, no to będziemy częściej podstawową uszkadzać niż specjalną. I to według mnie bardziej by zachęcało niż zmienienie po prostu damage'a, bo i tak niekiedy trzeba grać na goldzie, bo inaczej RNG nie polosuje. No oczywiście RNG nie zostanie zmienione, ciągle te same mapy, nie zmieniliśmy niczego, poza tym upewniliśmy, że ludzie nie zobaczą tej samej mapy w ciągu 7 bitew. Serio? Może mi ktoś potwierdzić, przedwczoraj zagrałem 4 razy na tej samej mapie. Genialny. Macie rację. Zmiany na Leopardzie 1 STB zostały dobrze przyjęte, zmiany na E50M, AMX 30B, T60A. Oczywiście nerf obiekta nie będzie. Coś tam chcą pokombinować, ale wiadomo, jest piaskownica, więc nie liczyłbym na jakieś większe zmiany tych dwóch pojazdów. Piątka niestety nie wróci do tego samego stanu, że ich garnek był bardzo pancerny. Rebalans Chieftaina i Eboli nie wchodzi w grę, no bo po prostu by wkurzyli graczy.
Można by było ostatecznie, żeby te czołgi rzucało tylko na dziesiątki. Jak już tak. To by coś zmieniło. Lub po prostu... Chociaż tak naprawdę jak są trzy artylerie, to Chieftain ma przesrane, jeżeli jest na otwartej mapie. Sam mam Chieftaina i wiem, jak to wygląda. Bitwy rankingowe i CW może wprowadzić specjalne ograniczenie na prowincję, na określony poziom lub określoną nację. Plany długoterminowe dotyczące ewolucji wojny klanowych, tworzący odrębny zespół. To ciekawy pomysł. Czyli może być niewdrożony. Wojny klanów, to można zapomnieć. A, nie wiem czy wiecie, jest jakaś fizyka wprowadzana, flagi. Tak, anteny im się nie chciało tego przerabiać, oni będą wprowadzać jakieś flagi. A, nie pokazywałem wam tego, może jak to znajdę, to padniecie po prostu. Śliskie skały, jaka aktualizacja? Największym widzę problemem jest to, że muszą każdą skałę zedytować. Powinni trochę porobić, bo czasami na niektóre pozycje czołgi nie powinny wjeżdżać, a wjeżdżają. Albo po prostu z niektórych pozycji można się łatwo zabić, co kiedyś też nie było takie. Przeróbka map takich jak Ens, kopalnie, aby działały dobrze na wyższych tierach, poziomach. Powiem tak, według mnie Ens i kopalnie nie powinny być na wyższych tierach, ale to już moje osobiste zdanie. Wiadomo, w Berlin się w tym roku pojawi oraz Perłowa Rzeka. Nie lubię jej. Powiem tak, w pierwszej fazie jeszcze lubiłem tą Perłową Rzekę, ale jak zrobili na środku miejsce walki, no przenieśli walki, no to wcale już taka nie była dobra ta mapa. Już mi się tak za bardzo nie podobało, bo to się skupiało wszystko wobec środka, TDK-ami nie wiadomo co można było tam robić. Oczywiście medy, hateki, chociaż Arta niemiłosiernie tam biła, z tego co pamiętam, musieliby to zmienić. Oczywiście plany dźwięków to jak można się domyślić, nie? Mody, oni coś tam kombinują, ale możemy cośkolwiek się spodziewać w 2021 lub coś im się uda, bo Battle Hits mają jeszcze w tym roku wprowadzić. A co do modów, to oni sami chcą to wprowadzić, bo różnie jest tam stabilnością modów jest. W sumie mogę potwierdzić, bo czasami chcą działać, a czasami nie. Plany dodania czołgów, to wiadomo, to jeszcze odchodzi w niepamięć. Wydarzenie z okazji dziesięciolecia. W sierpniu planujemy naprawdę coś wyjątkowego, ale jeszcze nie zdradzimy. Kosmetyki, kamuflaże i dodatki gadżetów w sierpniu i wiele więcej później na dziesięciolecie. Gadżety? Może do wygrania. Jak został przyjęty Atomizer, jesteśmy bardzo zadowoleni. No. To nie był zły pomysł według mnie. Przepustka bitewna. Tu ciekawa informacja, będzie Battle Pass drugi i trzeci. Więc będą jeszcze dwa takie eventy.
przed rokiem 2021. Więc tu jest ogólnie możliwość, ale oni chcą tylko wprowadzić w wielkich bitwach, więc bo chodzi o to, żeby w różnych trybach można było te punkty zdobyć, ale można o tym zapomnieć. Chociaż za natarcia czy twierdzę można by było wprowadzić, ale to już decyzja WG. Dodanie do gry możliwości wynajęcia czołgów premium za kredyty, może zmiany zwykłych pojazdów w premki. Na temat premek, no przekształcenia czołgów premium to nie jest priorytetowe, więc można zapomnieć. Wypożyczenie planuję zrobić, a z wypożyczeni za kredyty zapomnijcie, bo oni twierdzili, że dali taką możliwość. Przypomnijcie, czy faktycznie, bo ja jakoś na to nie zerkałem. Włoskie czołgi nie. Wiele graczy jest zdezorientowanych zmianami w systemie załogi, a załogi chodzi o to, że będzie dowódca i jakiś doradca specjalny. Doradca będzie miał swoje perki, dowódca też będzie miał swoje perki. Czyli to będzie koniec tak naprawdę z tym, że na jednej załodze mamy radiooperatora, potem jest dodatkowy celowniczy, tak jak na przykład na amerykańskiej arcie, więc prosty przykład mi się przypomniał. Ciekawostka, tylko 1000 osób ma na świecie załogę, która ma 11 perków. No nieźle, to musieli się nieźle napocić, żeby coś takiego zrobić. Trzeci etap zestawów misji osobistych to nic. Rebalans, jeszcze to będzie na piaskownicy. Co jeszcze dodać? Czyli najważniejsze to są zmiany w kołowcach, zmiany w załodze, ale nie ma w ogóle nic na temat zmiany ekwipunków. W modułach. Szkoda, że WG nie chce coś takiego zrobić, jak na przykład macie w odpis G te różne moduły, to jeszcze bardziej rozszerzyć. I myślę, że wtedy by się bardziej graczom to spodobało, że macie dwa moduły, może trzy moduły do wyboru zamiast dwóch. Tam macie chyba 6 do 6 możecie sobie kliknąć, czy 9. Możecie na przykład wybierać pomiędzy spotem czy czymś. To bym musiał zobaczyć. Dobra. Pomimo, że chciałem to krótko, no ciężko było to krótko omówić. Napiszcie, co o tym sądzicie. To było na tyle. Trzymajcie się, cześć.